Miejsce z hangary, czyli z... jakby to powiedzieć, z... No, z tymi hangarami. Ogólnie gincie. Dobra. Sorry naprawdę, że tak mało gadam, ludzie. Głupio mi cholernie, że tak mało gadam. Okej, tu się zacznie zabawa. Tu jest takie fajne działko, wiecie. Ono wygląda, Boże. Ono tak wygląda. I nim steruje taki Niemiec. Okej, i ono nas właśnie zabiło. Błagam, przed wejściem tam. O Boże. Dobra, już nie ma Niemców. Bo jest jakiś. Czekajcie, ludziska, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Kurde, nie uda mi się skończyć tej misji. Wiesz co wam powiem? Najprostszym sposobem tutaj przejścia. Au. Jest stosowanie spowolnienia, ale kurde, czekajcie, zaraz wracam, tylko dojdę do momentu, w którym skończyliśmy. Dobra, jestem z powrotem w momencie, w którym skończyliśmy. Przeszliśmy.
Spróbujemy... Kurde, nie chcę tego przegrać. Dobra. Ups. Dobra, ludzie. Teraz możemy tym pokierować. Ta maszynka jest naprawdę niesamowita. Teraz trzeba stąd tylko uciec. Ucieczka, pamiętam, nie była taka ciężka.
Dr. Kohler, why are so many guards?
Proszę, to dla was, zatrzymajcie sobie. Co tu jest? Nie za bardzo pamiętam. Nie będę się gonił. Po prostu można to wszystko chyba włączyć. A tak, tu będzie ten boss jeszcze taki. Kurczę. Trochę czasu nam jeszcze to zejdzie. Z 10-5 minut. Ten jeden odcinek będzie taki niedorobiony. Sorry. No i co, ludziska? Jedziemy, nie? Tu.
Tu widzicie, dali do normalnego wymiaru te potworki z wymiaru czarnego słońca. Smutne to strasznie. O, widzicie nawet, nie? Kto grał w gry jakiekolwiek, wie, co tu się kroi. Się kroi jakiś większy boss. On jest tu zaraz. Czekaj. Synchronizacja musi być. O! Filmik.
Finally, I get to meet the man who has caused us so much trouble. But I'll put a stop to that now.
Like hell you will.
Ech.
You really don't understand, do you?
Kto by to rozumiał, Szwabie?
You, of all people, should know you cannot trust what you see.
Nie za bardzo pamiętam, co tu trzeba zrobić. Aha. Okej. No dobra. To nie było najlepsze. Wczytywanie. I biegniemy tam. Proszę.
Finally, I get to meet.
Ta. To w odpowiednim momencie skoczyć, to jest podstawa. Dobra. I go właśnie tak zabiliśmy. Fajnie, nie? Tylko tam jest wyjście. Jak zwykle wszystko rozwaliliśmy. To już jest właśnie nasz kochany BJ Blazkowicz.
I managed to kill General Zetta.
Zabiliśmy generała Zeta, bo to był generał Zeta.
Somehow his exposure to the Black Sun energy made him more monster than man.
Nawet słabiutko, słabiutko nam poszło z poszukiwaniem tego wszystkiego złota i tak dalej.
Berlin will be sending a replacement.
No, możemy poobserwować trochę płonących Niemców. Ty nie żyłeś już przecież. Pójdziemy.